Siema, siema, tutaj Elixon. Dzisiaj, a w zasadzie wczoraj, był 11 listopada, czyli przede wszystkim dzień odzyskania przez Polski niepodległości. Pamiętajmy o tych, co kiedyś walczyli za naszą wolność. A i także dzisiaj wyszła nowa mapa do Phasmophobii o nazwie Nell's Diner, czyli restauracja Neila, albo Nella, nie jestem pewien. Jest to mała mapka, więc myślę, że będzie całkiem fajna. I sobie na świeżo ją tutaj zobaczymy. Widziałem dosłownie kawałek gameplayu, nawet nie wchodził ziomek do środka, więc zaczynamy. Restauracja pośrodku niczego. Co się tutaj stało? Widzę, że tutaj kluczyk jest faktycznie bardzo fajny. Wow. Dobra, nagrywa się, nagrywa. Kurczę, restauracja Naila. Jesteśmy na totalnym zadupiu. Policja tutaj sobie zaparkowała. Help wanted. <laughs> Witam, witam. Wejście. I co my tutaj mamy? Jest to oczywiście kompletnie nowa mapa, nie tak jak wcześniej jakieś reworki. O, tutaj zdjęcie jest, jakiś motel. Ciekawy, jaki jest tutaj podział pokoi. Fajny dźwięk chodzenia. Tu jest exit, ale niestety jest to exit zamknięty. Czyżby za tym automatem była kryjówka? Jest to bardzo prawdopodobne. Wow! Tu jest jakiś składzik. Trzeba by korki właśnie znaleźć. Jest tutaj takie zaplecze. Szafki zamknięte. No bo rozumiem, że to jest restauracja, ale to jednak jakieś zaplecze musi być, prawda? O, jest tu duch. Nie wiem, czy wrzuciłeś, ale z chęcią zrobię zdjęcie interakcji. Czyli pan duch jest w tym pomieszczeniu. To dobrze, dobrze, szybko się udało znaleźć. Bo oczywiście, bo to mała mapa. U. Jak się przestraszyłem. Boże. To jest jakiś kolejny. Nie, to jest ten składnik, w którym już byłem. A nie. O, MF5. Dobra, to raczej nie będzie w takim razie żaden duch, który wcześniej huntuje. Okej, widzimy tutaj kuchnię. No, a mapka naprawdę jest mała. O, to jest ta zamrażarka. Nie, to nie jest ta zamrażarka, to jest... Wow. Tu jest zamrażarka chyba.
Bo tak zimno mi się robiło tam. Troszkę. Dobra, to jest to zaplecze, ale ja chciałbym zobaczyć jeszcze tą restaurację. Tak poszliśmy troszkę naokoło. Oj, to mogę otworzyć. Jesteśmy tutaj z tyłu. Tu jest restauracja sama w sobie, dobra. Mogę sobie zostawić tam MF-kę tam. O, nie, nie, nie. Nie ma prądu, żeby robić tę interakcję, no tak. Dobra, luknijmy sobie jeszcze po tamtej stronie. Tu są korki, dobra. Światełko zapalone. Pięknie nam się świeci nasza restauracja. Czyli mapka jest, no i widzicie, mała. Naprawdę mała mapka. Czemu nie tyle tych włączników świateł na jeden pokój? No? Potem będzie wywalać. Po prostu. Tu jest jeszcze kibelek, tu jeszcze nie byliśmy. Te kabiny to pewnie będzie dobra kryjówa. Mam taką nadzieję. I to jest pewnie męski kibel, tak jest. Zresztą kibel, no możemy luknąć. Tu mamy, nie wiem co, chyba kemping. Tak. I tu jest męski. Są pisuary. Nie, to nie jest kryjówka, to nawet nie jest lup niestety, ale no zrozumiałem, nie w każdym pomieszczeniu będzie lup, tak? Ej, duch był tutaj. To jest ten jakiś pokój menadżera, I guess. Wow! To monitoring. Mogę wziąć latarkę na łeb, ale tu chyba jest wyjście. Tak jest. O i tu jest prąd. Ma sens. Jak widzicie, jesteśmy na totalnej pustyni. Trochę dziwne, że taki deszcz się włączy, skoro to jest pustynia. Nie wiem, co to za stan, ale dobra, musimy się pośpieszyć, bo ja nie mam za dużo czasu, to chcę to szybko nagrać i potem zmontować dla was na jutrzejszy dzień. Dlatego oczywiście nagrywam w dniu premiery. Ale mapka ogólnie bardzo spoko. Naprawdę. No fajnie, że mała mapa, nowa i ładnie wygląda. Trzeba to przyznać, że ładnie wygląda, tylko jeszcze można troszkę się zacząć orientować. Ile tu piwa jest? Wow. Dobra, tu jest kuchnia, tak jest. I tu mogę przejść na to zaplecze, tak zwane. Powiedzmy, że zaplecze. Witam, duchu. Dobra, jesteś tutaj na szczęście. Jakieś tam drzwi dotknęła, ale to chyba już zniknęły te wszystkie odciski. Nie wiem, gdzie będzie najlepszy lup, bo tutaj niestety lupa nie ma. Ale tu można lupować teoretycznie, chociaż to trochę niewygodne, ale damy sobie radę.
Czyli to jest taki jakby... Nie wiem, takie zaplecze dla personelu chyba. Tajemnica na Maple Lodge. Nie jakieś tam pierdoły. Czyżby tutaj obraz spadł ze ściany? Kot zaginął. Ciekawe, czy to kot CJ'a. Ale wydawało mi się, że czymś rzucił, ale nic nie mówi, nic MFK nie mówi, sorry. Dobra, lecimy po więcej. O, duch zapalił światło. Jest odcisk palca. Bardzo fajnie. Zrobił foto. Jest foto, jest. Chyba jedyny minus to znowu no daleko dowana troszeczkę. Mogła być znacznie bliżej moim zdaniem. Czemu aż tak daleko musieliśmy zaparkować, ale nie no, to jest tam szczegół. O, jakiś dźwięk. Halo? Ha, skan. No to fajnie wygląda w tym świetle. O, dobra, mogę MFK nagrać, piątkę. Jest? Tak. Dobra, cicho bądź. Jakiś tam rzucony przedmiot, fajnie. Jeszcze jakby czujnik ruchu tylko nagrać i to mi się... To, dobra, jest idealnie. Nie będę robił już perfekta, bo trochę mi się nie chce. To już wyłączmy. To też w sumie. Jakby się pokazała. Bo to chyba ona pani to byłoby fajnie, ale nie chcę się pokazać niestety, więc chyba zrobimy hunta i właśnie zapomniałem o przeklętych przedmiotach. Gdzie mogą być przeklęte przedmioty? O kurde, jest tu safe. Wow. Hasła niestety nie mam oczywiście, ale pewnie jest gdzieś do zdobycia. To ja może polukam po przeklęte przedmioty. Hunt? Nie ma hunta. Czy jest? Jest hunt, dobra. Jinn. Niestety tutaj musiałem kończyć już. Swoją drogą zobaczcie, że na każdym ze stołów jest jedzenie, więc fabularnie to miejsce jest opustoszałe naprawdę od niedawna. Musiałem wtedy niestety kończyć, po prostu gdzieś musiałem pojechać, ale generalnie to był Jinn. Ja tak podejrzewałem, że to będzie Jinn, więc od razu poleciałem do wyjścia, żeby po prostu odjechać. I tak trafiłem, coś tam umiem w tej grze. I w ramach rekompensaty za to, że musiałem tutaj tak szybko kończyć, ta runda była dosyć krótka, zagramy jeszcze jedną. Dobrze, a więc kolejna gierka. Niestety znów pada deszcz.
Dobra, i tym razem sobie podaruję tą latarkę, to wezmę termometr i tą latarkę na łeb. Dobrze, i wchodzimy sobie na restaurację Naila. Poszło nawet dobrze w tamtej rundzie, ale nie wracajmy do tego, już skupmy się. Zrobiłem już lekki research i wiem mniej więcej, gdzie będą przeklęte przedmioty. A to tak mniej więcej. O, tym razem nie ma tutaj kryjówki za automatem, widzicie? Czyli tutaj jest taki korytarz. Tu jest Employers Only, a tu jest kible. Dobra, czyli to jest korytarz do kibli. I słyszałem, że w męskim kiblu ktoś przywołał w pentagramie ducha, ale tym razem nie na pentagramie, tylko po prostu jest duch. O, jest też brudna woda niestety, więc nie fajnie. Aż fajnie, ale wiecie, o co chodzi. Czyli duch jest w męskim kiblu. I teraz tu jest przejście. Okej. Tu jest przejście do tego kantorka woźnego, ale tu nie ma nic ciekawego. Tu jest jeszcze taki kolejny kibelek, chyba jakby komuś z obsługi chciało się siku. Tu może być lusterko, ale nie ma lusterka. To jest taki, no, to tam taki pokój odpoczynku dla reszty. I co tu chodzi? Czemu ta szafka jest taka nie do otwarcia? Nieważne. Tu jest ten pokoik, ale tu chyba akurat nic nie ma. Chociaż nie, tu może być, jest music box, tak, tego szukałem. Dobra, ja go nie zabieram, bo go raczej nie chcę. O, i tu są korki. Miło. Więc nie wiem, zapalmy sobie może na tym korytarzu. I tutaj do kibelka. Fajne światła. Jakby inaczej niż reszta map w tej grze. To dobrze, ale mapka przyjemna, tylko co tutaj troszeczkę dłużej jest, ale no, to zrozumiałe, no bo jednak to restauracja. Wow, wszystko poświetlane. To nie jest Nails, tylko Nels. Tak, no bo to jest L, Nels. Wafle i pancakes, czyli no pancake'i, naleśniki. Fajny dźwięk chodzenia też podoba mi się. Ameryka. No widać, że to USA, bo mamy speed limit. Czyli jakby to jest zamknięte i tutaj mogą klienci wchodzić. Nie wiem, gdzie ten duch stał, ale on też jest klientem najwidoczniej też. Może tutaj być. Dobra, tutaj jakieś... O, Ghost Orb, tak? Ghost Orb jest, okej. Nie wiem, tu się chyba można schodzić. O, coś tu pisze.
A, nie mam pojęcia, co tu pisze, ale jakieś ciekawe rzeczy. Jak tam z temperaturą. Duch oczywiście czymś rzuca, no nie może się powstrzymać. Give me a sign, show yourself, hello. Wow, to jest papier taki stary. On tym rzuca. Co za chłop. Masakra. O, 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 o. Witam. Dziecko duch. Ten korytarz jest lekko problematyczny, ale z drugiej strony duch idzie stamtąd, a ja uciekam albo tutaj, albo tam, więc nie ma problemu, powiedzmy. Też nawet tutaj, jak kucnę, to duch mnie nie widzi, że tak jest tam na samym końcu. Więc to jest dobre. I tu nawet jest... To jest loop. Tak, tu też jest kolejny loop. To jest fajne. No wezmę sobie jednego pilsa, bo nie wiem, ile mam sanity. Nie chcę jeszcze brać smaga. Bo mam naprawdę właśnie ten rekorder do wzięcia jeszcze. Szkoda tylko, że tutaj ci nie świeci, ale zakładam, że po prostu nie działa ta lampka. To jest woman, ale my idziemy do men bathroom. Siemano duchu, nic nie napisałeś. Nic nie odpowiada, okej. Tu nic, żadnych odcisków nie ma. Chcesz mi coś powiedzieć być może? Hello, say something. Hello. Co? Masz mroźne po prostu i się tego nie przyznajesz? Dobra, dotknął drzwi. Ja jeszcze się nagrywałem dotknięcie drzwi, więc jest odcisk idealnie. To może być... Nie, mamy w ogóle takie same... Nie, nie mamy takich samych dowodów jak wcześniej. Wcześniej było MFK i UV. To może być mimik wciąż, więc trzeba uważać. A mimiki często ostatnio się pojawiają. Fajne to światło. Mega, mega fajne. O, jest kość w ogóle też tu. Jak miałem z tyłu głowy, żeby tej kości poszukać, a ona jest tutaj. O, gierka. Mogę zagrać?
Nie mam coinów chyba. To już też można włączyć, jak sprawdzaliśmy. Wodę oczywiście też można. Dobra, gasimy tu. Czy w tym biurze dałoby się gdzieś schować? Teoretycznie można za fotelem. Albo tutaj? To może być nawet oficjalny hiding spot. Bo chyba nie zauważy stamtąd, bo jest komputer. Chyba że tutaj zauważy. Tu jest oczywiście drugie wyjście i witamy w kuchni. Witam w mojej kuchni. Tutaj pewnie też da się coś powłączać. Ziemnioki są. Czy jakby fabularnie to musiało być ewakuowane naprawdę niedawno, bo jest tu wciąż mięsko. Tam na stolikach jest jedzenie, więc duch tutaj musiał w trakcie obiadu zaatakować ich, a to bardzo niemiłe. Dobra, wiem, że paplam, sorry, ale po prostu zwiedzam tą mapkę. Bo i tak to jest dopiero moja druga gierka. O, tutaj ktoś próbował uciec, się rozwaliło. Gofry, gofry, gofry. O, niam, niam, niam. O kurde. Wiesz, dobra, to może być prawa autorskie, więc wyłączę. Ale fajna muzyczka. Dobrze, a więc wróćmy do tego, po co tutaj przyszliśmy, czyli pana ducha. Mam mikrofon paraboliczny, niestety dosyć słaby, bo nie mam hajsu na ulepszenia. Ale mamy świeczkę. Tutaj niestety nie można palić, albo stety. Messa Monster Mayhem. Wow. Chyba tutaj Nell, ukośnik właściciel tego miejsca, jest tutaj w miarę znany, lubią go. Może on sam wyścigi jakieś robi, nie wiem. Pytanie, czy te wszystkie... O właśnie, te wszystkie włączniki liczą się jako jedno. Czy nie, właśnie nie liczą się jako jedno. Tylko każdy z nich to jest osobna. Ta włączyłem 4, tu 3 i już praktycznie wybuchło. To nie jest dobre. Włączmy tu. Trzeba się cofnąć niestety. Ogólnie taka opinia o mapce, bo myślę, że już możemy ją tutaj zdać. Jest szczerze bardzo fajna. Moim zdaniem serio jest fajna. Nawet ten obszar tej takiej kuchni jest fajny. No, kuchni tylko swoją drogą fajny jest, ale... O, zgasił od razu. Ale chcę powiedzieć, że tamten obszar, gdzie są te wszystkie stoliki, jest bardzo fajny, pomimo tego, że jest dosyć otwarty. A w Phasmophobii rzadko otwarte obszary działają, a tam jest to dobrze zrobione. Bardzo nie lubię stać z mikrofonem parabolicznym, to jest wkurzające, ale o dziwo uchwyciłem coś, nie wiem co. Dobra, proszę, cicho bądź. Dobra, ostatni raz Spirit Box, czy to jakiś mimik przypadkiem?
Chyba nie. Hello, give me a sign. Do something, show yourself. Chociaż były dwa śpiewające, więc to może być Banshee teoretycznie. Zdjęcia chyba wszystkie mamy. Aha, ja mam w ogóle dwa filmiki Shadow Ghosta. Nie wiem, jak to się stało. Ale dźwięków potrzebujemy. Tutaj od biedy też dałoby się schować, ale no wiadomo, lepiej w kabinie. Jeżeli już. O, dobrze. Idealnie. Mógłbym jeszcze zapalić jeszcze raz, żeby nagrać zapalenie. A tymczasem... O, o! Nie, czemu to wyłączyłem? A prawie, a byłoby idealne nagranie. Dobra, ale chyba trzeba szykować się już na Hunta pomału. Spróbujmy może polupować ducha tutaj. Tylko ja nie wiem, gdzie ja się schowam, ale nad tym pomyślimy później. To, co zrobię, może być lekko ryzykowne. Dobra, nie uda się nagrać niestety. No dobra, w tej kuchni możemy dobrze zlupować ducha, bo to jest dobry widok. A gdyby tu jeszcze jakąś kryjówkę znaleźć tylko, bo tu jest jeszcze taki magazyn tej kuchni. Tu jest kryjówka, dobra. Możemy tutaj uciec. Zapalimy tu. Pójdę sobie po jeszcze jednego smaga i sprawdzimy, czy to jest jakiś obakiszcze. Wciąż nie mam sanity poniżej 25%, ale to się powinno wkrótce zmienić, mam nadzieję. Wiatrak, jak we FNAFie. Tak, obaka, obaka. Tylko poszła się akurat tam, gdzie mam kryjówkę, ale... Ale dobra, obakę. Bo teraz widzicie, że położyła się na inną animację. Kurczę, no straciłbym jeszcze te 25 sanity na questa, bo to więcej hajsu się dostanie. Czyli tak, to światło zapala tu. To, tu. To, tu. I haj, ha, bo to tak bardzo dziwnie działa. O, tak o na przykład trzeba zrobić. No nie, bo wtedy... O, to wyłączajmy.
Bo tutaj się schowam, przecież tutaj duch nie widzi. Aha. Okej, spadło sanity, możemy wyjść. No mógłbym sprawę to nagrać, ale szczerze mówiąc nie chce mi się. Sorry, ale no, nie chce mi się. A więc to będzie ubakę. Pięknie. No 1600, gdybym się bardziej postarał, no bo na spokojnie 2000 by wyszło. Ale trudno. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nowej mapie Phasmophobii. Jak dla mnie jest naprawdę spoko. Będę musiał oczywiście tam jeszcze trochę dłużej pograć, zobaczyć ducha w innych pomieszczeniach, ale pierwszy rzut oka naprawdę bardzo pozytywny i wydaje mi się, że będzie to jedna z lepszych map w grze. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa i do zobaczenia.